Jeśli zastanawiacie się, czy warto prowadzić kanał na YouTube, zostańcie ze mną i obejrzyjcie ten film do końca. W tym filmie opowiem Wam, co daje mi prowadzenie kanału i czy na nim zarabiam. Mam na imię Aneta, a mój kanał nazywa się Podróże z Anette. Mój kanał założyłam dokładnie końcem sierpnia 2023 roku. Prowadzę go już dokładnie 2 lata. Obecnie mam niecałe 700 subskrybentów oraz 141 filmów, zarówno tych shortsów krótkich, jak i dłuższych formatów. Czy to dużo, czy mało? Nie wiem. Dla jednych to będzie mało, bo niektórzy w kilka dni zdobywają tyle subskrypcji. Natomiast dla mnie jest to mały, wielki sukces. Jestem wdzięczna za każdą osobę, która dołącza do tej społeczności i zostaje ze mną na dłużej. To motywuje mnie do dalszego nagrywania i daje mi naprawdę dużo, dużo radości. Może zacznę najpierw od tego, co daje mi i dało mi prowadzenie kanału na przestrzeni tych 2 lat. Na pewno najważniejszą wartością dodaną dla mnie jest spełnienie moich marzeń. Od dziecka marzyłam o tym, żeby prowadzić ludzi, żeby inspirować innych, żeby pomagać innym. Jako młoda osoba zrobiłam kurs animatora i byłam opiekunem na różnych wyjazdach młodzieżowych. Później chciałam po skończeniu liceum, chciałam dostać się na turystykę. Niestety było wówczas 11 osób na jedno miejsce i nie dostałam się, co było wówczas naprawdę ogromnie bolesnym doświadczeniem. W ten sposób porzuciłam niejako moje marzenie i poszłam utartą ścieżką. Byłam po liceum po prostu ekonomicznym i poszłam dalej w takim kierunku. Prowadzenie kanału umożliwiło mi właśnie powrót tego marzenia. Mogę dzielić się doświadczeniami i pomagać innym w podejmowaniu decyzji oraz inspirować też do odwiedzenia nowych miejsc. Czuję radość i taką satysfakcję, że robię coś ważnego i dla siebie, i też dla innych. Więc jeśli Ty też marzysz o założeniu kanału, to po prostu to zrób i spełnij swoje marzenie. Numer 2, drugi powód. Drugą wartością dodaną prowadzenia kanału jest na pewno mój własny rozwój osobisty. Prowadzenie kanału dało mi możliwość i szansę na naukę, poznanie nowych programów, montaż filmów, obróbkę, lepsze robienie zdjęć oraz wydobywanie z nich tego, co najpiękniejsze. Nauczyłam się obsługi programów, ale także pozwoliło mi rozwijać siebie na poziomie emocjonalnym. Nauczyłam się i nadal się uczę przyjmować krytykę, radzić sobie z emocjami, przełamywać bariery, własne lęki, zmieniać przekonania. Każdy film to krok naprzód w moim rozwoju osobistym. Jeśli Ty również chcesz się rozwijać, to po prostu spróbuj i ucz się każdego dnia. Numer 3. Pamiętnik wspomnień.
Kanał jest dla mnie rodzajem właśnie takiego pamiętnika. Zazwyczaj po podróżach mamy mnóstwo zdjęć w telefonach. Obecnie rzadko je drukujemy czy też podpisujemy i często zapominamy nazw miejsc, w których byliśmy, różnych dat, szczegółów podróży. I ja również tak robiłam. Robiłam mnóstwo zdjęć, a później nie pamiętałam, kiedy, gdzie coś było. Kanał pozwolił mi wrócić i pozwala mi wracać do tych miejsc i przypominać sobie te chwile. Dzięki temu, że zapisuję, że tworzę filmy, nagrywam, to po prostu mogę później do tego wrócić i tak jak do pamiętnika przeczytać i zobaczyć, jak nazywało się na przykład dane miejsce. Więc jeśli Ty również masz mnóstwo wspomnień, zrób coś, żeby je zachować. Jeżeli marzyłeś o kanale, to połącz również te dwie rzeczy ze sobą i będziesz mieć również wspaniały pamiętnik z takimi namacalnymi wspomnieniami. Numer 4. Systematyczność i organizacja. Prowadzenie kanału nauczyło mnie planowania. Po każdym wyjeździe trzeba zgrać zdjęcia, trzeba wybrać ujęcia, zmontować film. To zajmuje naprawdę ogrom czasu, ale zmusza też nas do planowania i lepszej organizacji czasu. Jeśli Ty również chcesz być systematyczny, spróbuj też planować każdy krok. No i właśnie taki kanał bardzo nas tego uczy. Numer 5. Kreatywność. Kanał rozwija moją kreatywność na pewno. Zawsze lubiłam robić mnóstwo zdjęć, lubiłam robić albumy, kalendarze, kolaże. Często też dawałam w prezencie w rodzinie osobom. I naprawdę prowadzenie kanału daje nam taką przestrzeń do tego, żeby dzielić się właśnie tą naszą twórczością, tym, co zrobiliśmy też z innymi. I mogę też tą właśnie moją pasję rozwijać w filmach, grafikach, co daje mi naprawdę ogromną satysfakcję i radość tworzenia. Jeśli Ty też masz swoją pasję, jeżeli chcesz ją rozwijać i dzielić się nią, ja Cię zachęcam do tego, żeby dzielić się właśnie swoją twórczością, swoimi dziełami, swoimi pomysłami z innymi, to po prostu to zrób i załóż również kanał. Numer 6. To pomaganie innym. Zawsze chciałam właśnie inspirować ludzi i pomagać im. Kanał pozwala mi właśnie dzielić się moim doświadczeniem, tym, co przeżyłam, motywować też innych do działania, inspirować ich do spełnienia ich marzeń, podróżniczych i nie tylko. Jeżeli Ty też chcesz pomagać innym, to na pewno prowadzenie kanału daje taką możliwość, ponieważ pomaga innym, którzy szukają takich właśnie informacji, na przykład o miejscach, o plażach, o hotelach. Przeróżnych informacji ludzie szukają w internecie, więc jeżeli chcesz i masz taką wiedzę i chcesz się tym dzielić, to kanał jest naprawdę świetnym pomysłem. Kolejna wartość dodana prowadzenia kanału, już siódma, to przełamywanie barier i radzenie sobie z krytyką. Prowadzenie kanału nauczyło mnie radzić sobie z krytyką i z hejtem. Nauczyłam się, że zawsze wychodząc do ludzi i otwierając się na ludzi, będziemy narażeni na negatywne komentarze i ocenę innych. Nawet jeśli przygotujesz się najlepiej jak potrafisz, będziesz mieć najlepsze intencje, 100 razy nagrywać jeden i ten sam odcinek, to co chcesz powiedzieć, znajdzie się zawsze ktoś niezadowolony, ktoś, kto Cię skrytykuje. Ktoś, kto powie, że nie podoba mu się Twój wygląd, to jak mówisz, mówisz za szybko, za wolno. Zawsze znajdzie się jakiś powód do krytyki. Teraz wiem, żeby nie brać wszystkiego tak bardzo do siebie. Wiem też, że osoby, które są zadowolone ze swojego życia i szczęśliwe, nie potrzebują zostawiać negatywnych komentarzy, nie potrzebują innym ubliżać czy podcinać im skrzydeł. Nie mają po prostu nawet na to czasu. Dlatego zawsze jak pojawia się jakiś taki negatywny komentarz, to odpowiadam, staram się odpowiadać grzecznie, dziękuję, pozdrawiam. Natomiast jeżeli jest to bardzo taka nasilony hejt i taka naprawdę niefajna energia, to zazwyczaj usuwam taki komentarz po to, że chciałabym, żeby na tym kanale, żeby ten kanał po prostu był otoczony dobrą, fajną energią, inspirującą, a nie jakimiś takimi zbędnymi, głupimi czasami komentarzami. Bo jeżeli ktoś nie chce nas oglądać, jeżeli komuś się coś nie podoba, to po prostu może wyłączyć i poszukać innych treści, które mu bardziej odpowiadają. Jeżeli również Ty boisz się krytyki i hejtu i to blokuje Cię przed założeniem kanału, to pomyśl sobie, że nie da się wszystkich zadowolić i że zawsze, zawsze będą osoby, którym będzie coś nie pasowało i jest mnóstwo hejterów i osób, które są w internecie tylko dlatego, żeby innym podcinać skrzydła. I robią to tylko dlatego, że są po prostu sami ze swojego życia niezadowoleni. Także przełam tą barierę, nie myśl o tym, co pomyślą inni, bo to Twoje życie, to Ty decydujesz o swoim życiu i Ty decydujesz o tym, czy spełnisz swoje marzenia, czy też nie, czy też ktoś inny zablokuje Ci w spełnieniu Twoich marzeń i będzie jeszcze czuł taką satysfakcję. Kolejną, ósmą już wartością dodaną prowadzenia kanału jest pasja i satysfakcja. Kanał daje mi radość, zadowolenie i motywację do tworzenia dalej. Daje takiego kopa w życiu, oderwanie się też od codzienności, od codziennych problemów. Więc jeżeli Ty też chcesz poczuć taką satysfakcję, rozwijać swoją pasję, radość tworzenia, zacznij działać już dzisiaj i załóż kanał.
Nie wiem, czy Cię przekonałam, czy nie. Mam nadzieję, że choć trochę tak. No i na koniec <laughs> pytanie, które słyszę najczęściej i które najbardziej ludzi interesuje. Czy zarabiam na tym kanale? Moi kochani, obecnie nie zarabiam na tym kanale. Nie mam też tyle czasu, żeby go promować, żeby badać rynek, statystyki, walczyć o zasięgi. Oczywiście, że marzę o tym, żeby kiedyś zarabiać na tworzeniu tego, co się lubi, tego, co się kocha, czyli tworzyć i również zarabiać na swojej pasji. Natomiast obecnie nie zarabiam. Natomiast największą, mimo tego, że nie zarabiam, największą dla mnie nagrodą obecnie są komentarze i subskrypcje. I naprawdę daje mi to dużą motywację do tego, żeby dalej nagrywać i żeby dalej małymi kroczkami rozwijać ten kanał, a być może kiedyś również no, w jakiś sposób się to zmonetyzuje. Jeżeli będziecie również oglądać, to może będę <laughs> miała po prostu większe zasięgi. Jeżeli Wam się ten film podobał, jeżeli cokolwiek z niego wynieśliście, to cieszy mnie to bardzo. Zostawcie, słuchajcie, komentarz, polubcie, dajcie znać, czy jakkolwiek przekonałam Was do założenia tego kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, to zostawcie, na pewno na nie odpowiem. No i słuchajcie, działajcie, bo uważam, że naprawdę warto i absolutnie nie żałuję, nawet mimo tego, że nie zarabiam nic na tym kanale, nie żałuję, że go założyłam. Cieszę się ogromnie i daje mi to naprawdę dużo, dużo radości. Zapraszam Was też do oglądania oczywiście wszystkich moich filmów na moim kanale. Planuję rozszerzyć troszeczkę content, także czekajcie, jeżeli Was będzie to interesować, to będzie mi również bardzo miło, jeżeli ze mną zostaniecie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i za to, że jesteście ze mną. A Wy co myślicie? Czy warto prowadzić kanał, czy nie? Czy prowadzicie kanał? Czy 700 subskrypcji to dużo, czy mało w ciągu 2 lat? Ile Wy macie subskrybentów? Jakie trudności Wy napotkaliście? Co Wam to dało? Czy Was to motywuje? Dajcie znać, bo jestem bardzo ciekawa. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam też do mojego bloga wpodróżyżycia.pl, na mój Instagram travelwithanette i na mojego TikToka Life and Travel with Anette.
It's Mr.